Hejka, witajcie. Dlaczego dieta karniwora się tak dobrze sprzedaje? Jakie są używane argumenty sprzedażowe, tak? W przypadku tej diety. Więc e, pierwszym argumentem będzie na przykład odniesienie się do historii i do natury, e, że ludzie kiedyś jedli w taki sposób i my też powinniśmy. To jest oczywiście błędne, dlatego że po pierwsze <laughs> jakość życia nam się znacznie podniosła i człowiekowi ta długość życia też się wydłużyła, więc odno- odnoszenie się do tej historii no, jest tutaj niesłuszne i nietrafione. Ludzie kiedyś umierali z powodu różnych e, in, jakichś lekkich infekcji tak naprawdę, więc dzisiaj to nie ma miejsca. Często oni się powołują na jakieś anegdoty, jakąś historię kogoś, że ktoś gdzieś schudł, e, albo że nie wiem, że mu jakaś tam egzema przeszła, czy jakieś, ma jakąś lepszą skórę. Oni też często mówią, że, że badania są zafałszowane, że są sponsorowane przez e, wielki błonnik, <laughs> że to jest jakaś konspiracja, że jest jakiś przemysł błonnikowy, tak. Mm. I że ogólnie, zobaczycie, że taki Saladino czy inni promotorzy powiedzą, że w ogóle badania nie mają żadnego znaczenia, a potem wyciągają, mamy jakieś badanie gdzieś tam, które rzekomo potwierdza tę dietę karniwora. Dalej, ech, chyba największy jest argument sprzedażowy diety karniwora jest to, że oni się często powołują na jakieś krótkotrwałe rezultaty, czyli na przykład ktoś nie ma już wzdęć, albo że na przykład właśnie ktoś się, nie wiem, ma ładniejszą skórę, albo że ktoś zrzucił wagę. Zobaczycie, że nigdy nie mówią o tym, jakie będą długotrwałe rezultaty takiej diety, praktycznie nie są one nigdy wymieniane. A jeżeli chodzi o to chudnięcie na przykład, to był taki eksperyment, że mężczyzna mm, jadł nic innego jak Twinki, to nie wiem, czy to są jakieś ciasteczka, czy jakieś cukiereczki, w każdym bądź razie schudł. I ten eksperyment miał na celu udowodnienie, że tak naprawdę możemy schudnąć na jakiejkolwiek diecie. Um, dalej to, że ktoś nie ma wzdęć. Dieta karniwora jest ekstremalnie eliminacyjną dietą. To jest taka dieta, w której eliminuje się wszystko. Czyli nie tylko, że ktoś eliminuje cukier, ale też, że eliminuje, że eliminuje jakieś napoje gazowane, słodzone i tak dalej, tylko że eliminuje się też, nie wiem, rzeczy typu, nie wiem, jakąś fasolę, albo jakiś ryż, albo jakieś kasze, jakieś warzywa. I może być tak na przykład, że ktoś miał, mm, nie wiem, problemy trawienne po jedzeniu na przykład, nie wiem, czarnej fasoli. Mm, czy, nie wiem, na przykład kapusty, <laughs> powiedzmy.
Ale nigdy nie przeprowadził żadnego tak naprawdę badania, jeżeli chodzi o te, o te swoje problemy, ale twierdzi, że to dieta karniwora te wszystkie problemy mm, zniwelowała. Więc jest to ekstremalnie eliminacyjna dieta, eliminuje się wszystko. Um, ale to nie ta eliminacja wszystkiego, tak, powoduje to polepszenie zdrowia, tylko może akurat czegoś, co było problemem zdrowotnym tego, tej danej osoby. Więc lepiej na pewno się skupić na szukaniu przyczyny niż eliminowaniu wszystkiego. Dlatego, że zobaczycie, że w dłuższym, w dłuższym czasie no nie ma takiej opcji, żeby, żeby ta dieta karniwora była zdrowa. Jest to bardzo mało prawdopodobne. Wszystkie dostępne mm, informacje na ten temat, badania i tak dalej pokazują, że człowiek po prostu w ten sposób na dłuższą metę niszczy sobie zdrowie. To, że chudniemy na jakiejś diecie, czy na przykład, że mamy ładniejszą skórę, to niekoniecznie musi oznaczać to, że, że nasze ciało jest zdrowsze, tak, że polepszamy sobie zdrowie. Ale tu często właśnie ten argument tego odchudzania jest poruszany i mówi się właśnie, że to jest taka super dieta, bo ktoś na tym po prostu schudł. Ludzie na, na chemioterapii też chudną. Są ludzie, którzy używają jakichś, nie wiem, środków odurzających, też chudną. Wcale nie oznacza to, że sobie poprawiają tym zdrowie, tak?